Opowiem Wam dzisiaj o dwóch namiotach, które posiadam. Jest to taka jakby moja odpowiedź i chęć pomocy osobom, które poszukują namiotu i wahają się między jedną lekką konstrukcją a drugą. Ja wiem, że niektórzy zaraz powiedzą, tych namiotów nie ma co porównywać, bo ten jest rozbijany na kijkach i dużo lżejszy, tamten waży prawie 2 kilo i jest samonośny. Tak, to wszystko prawda. Tylko że we wszystkich opracowaniach, nazwijmy to, na YouTubie, gdzieś na Facebooku widziałem tak naprawdę opisy powielające własnymi słowami opisy producenta. <clears throat> A ja chcę Wam przedstawić swój subiektywny obraz tych dwóch namiotów, dlaczego mam dwa i dlaczego takie dwa. Jeszcze wspomnę, że te dwa namioty należą do wersji budżetowych. Można sobie kupić oczywiście coś z super lekkich namiotów, które będą lżejsze o około 400 gramów. Ale czy warto za to dopłacać 1500 zł? Nie jestem przekonany, szczególnie jeżeli zaczynamy przygodę z trekkingiem, bądź z hikingiem, bądź z bikepackingiem, bądź z jakimkolwiek inną formą włóczęgostwa i spaniem na dziko. Każdy z nich był ze mną na kilkunastu wyjazdach samochodowych, rowerowych, a także takich, gdzie przemieszczaliśmy się samolotem. Każdy z nich ma jakieś cechy, które albo ułatwiają taką podróż, albo ją właściwie uniemożliwiają. I na tym postaram się skupić, na ich cechach użytkowych i tak jak mówiłem, jeszcze raz na tym, co z tego dla nas wynika. Zacznijmy od Lanshana dwójki. Bardzo przestronny namiot, przeznaczony do turystyki pieszej, waga około kilograma. Są jakieś drobne różnice w zależności od wersji. Mówię cały czas o wersji dwuosobowej, ponieważ wersja jednoosobowa jest dla mnie stanowczo za ciasna. Namiot wyposażony w dwa przedsionki, dwa bardzo przestronne przedsionki o konstrukcji takiej, że trzeba go rozbijać na kijkach, co oznacza jednocześnie, że wymaga dosyć mocnego napięcia odciągów, przez co grunt musi umożliwiać wbicie tych szpilek. Jeżeli nie umożliwia, możemy się posiłkować kamieniami, ale jest to znacznie bardziej upierdliwe i bardziej czasochłonne.
Jego zaletą i wadą jest jego przestronność, ale zajmuje on bardzo dużo miejsca. Potrzebuje naprawdę więcej miejsca niż jego samonośny sąsiad przy podobnej powierzchni. Co jeszcze? Tropik. Tropik kończy się dosyć wysoko nad ziemią. Jest to plus i minus. Minus taki, że tam hula wiatr. Naprawdę, jak wieje, czuć wiatr w namiocie. Ja pamiętam na TMB w ubiegłym roku, kiedy podnosiło mi nogi razem z materacem. To jest wada. I zaznaczam, ta wentylacja nie powoduje, że nie wykrapla się rosa. Rosa się wykrapla. Natomiast jest to także zaletą. Zaletą jest taką, że możemy obserwować otoczenie namiotu, nie wychodząc z niego. Następną cechą charakterystyczną namiotów rozpinanych na słupkach, czy to na kijkach, czy na masztach, które są w komplecie, jest to, że zawsze te boczne połacie w mniejszym lub większym stopniu zwisają nam do środka. Silnylon ma to do siebie, że on namaka, przez co zwiększa swoją masę i zwisa jeszcze bardziej. To ogranicza nam przestrzeń w środku. Naprawdę. Jest to dosyć upierdliwe, w skrajnych przypadkach opiera nam się i o nogi, i o głowę, ale można temu w bardzo fajny sposób zaradzić. Teraz pokażę Wam jeszcze różnicę między, nazwijmy to, producenckim napinaniem namiotu Lanshan, a moim sposobem. Zobaczcie. Tutaj jest napięcie, nazwijmy to producenckie. Idzie to wszystko do ziemi, bez żadnego pośrednika. Przejdźmy na drugą stronę namiotu. Zobaczcie. Tutaj namiot jest wyraźnie podciągnięty do góry za pomocą drugiego kijka. Co nam to daje? Ano nam daje to to, że spójrzcie, wchodzę do namiotu i teraz głowę kładę po stronie, gdzie jest dodatkowy kijek. Spójrzcie. Dosunąłem głowę do samego końca. Nic mi nie dotyka, nic mi na głowie nie wisi. Natomiast w drugim końcu, gdzie mam trepy, jest fabryczne napięcie i tutaj dotykam tropiku, przepraszam, nie tropiku, tylko ściany sypialni. Teraz zmienię położenie. Spójrzcie, ja mam tutaj tuż nad głową ścianę sypialni. Te 10 cm, czyli mniej więcej tyle, robi naprawdę robotę.
Więc jeżeli jesteście we dwójkę, naprawdę możecie znacząco zwiększyć powierzchnię, a właściwie, przepraszam, nie powierzchnię, objętość namiotu, co zapewni Wam wyższy komfort. Spójrzcie teraz. Po dołożeniu kijków partnera wysokość w tym miejscu zwiększyła się o 10 cm. Według mnie warto jest dokonać takiego zabiegu. Następną fajną cechą Lanshana dla mnie, jako typa o wysokości 1,82 m, 83 rano, zobaczcie, ja sobie w nim swobodnie siedzę. Oczywiście słupek mi trochę przeszkadza, ale nie jest to coś, co spędzałoby mi sen z powiek. I co za tym idzie? Ja przy swoim bębnie, przy taktycznym kałdunie i wzroście swobodnie z tego namiotu wychodzę. I to jest na plus. Natomiast ze względu na budowę tego namiotu nie zostawicie na jeden dzień, kiedy na przykład, oczywiście pomijam stałe kempingowanie, do którego one nie są przeznaczone, kiedy na przykład rozbicie namiot i chcecie wejść sobie na okoliczne szczyty, spenetrować okoliczny las i są to góry, a wychodzicie z kijkami. Kijki są już przez Was wykorzystane w namiocie. Ten namiot raczej nie sprawdzi się w roli bazy wypadowej. I to jest jego minus. Kolejnym moim namiotem, który wiernie towarzyszy mi w moich podróżach, szczególnie tych, które odbywam samolotem z bagażem podręcznym, to jest Mongar 2. Namiot rewelacyjny, namiot bardzo przestronny, namiot bardzo stabilny na wietrze. Namiot nie wymagający szpilek, przez co mogę go zabrać w bagażu podręcznym, czyli obniżyć koszty przelotu. Namiot z także całkiem sporymi przedsionkami. I uwaga, w przeciwieństwie do konkurenta Lanshana, burty, właściwie tropik, schodzi bardzo nisko nad ziemię. Przez co w namiocie tworzy się swoista bańka cieplna, temperatura 1 do 3 stopnia wyższa niż na zewnątrz. Nie hula w nim wiatr, ale też nie mamy możliwości obserwacji otoczenia. Kolejną zaletą konstrukcji samonośnej jest to, szczególnie w górach, gdzie często nie widzimy, w jakim stopniu jest pochyłość na pozornie prostym poziomym terenie, nie widzimy, w którą stronę spada i ten namiot po rozłożeniu i po wstępnym przymierzeniu się w środku możemy podnieść w całości i obrócić. To jest jego olbrzymia zaleta, ponieważ szpilek tak naprawdę wymagają tylko punkty, gdzie naciągamy przedsionek, ale przecież można się bez tego obejść. Wadą tej konstrukcji, w przeciwieństwie do Lanshana, jest to, że nie można jej rozłożyć w deszczu. Ogólnie namiot Mongar 2 rozkłada się znacznie dłużej niż Lanshana.
Natomiast jest sposób, żeby rozłożyć Mongara w środku podczas deszczu i mieć stosunkowo suchą podłogę. Sypialnia Mongara wyposażona jest we własną podłogę, bardzo cienką, ale dla mnie wystarczającą i często jeżdżę w ogóle bez tej drugiej dodatkowej maty, ale ta druga dodatkowa mata może się nam sprawdzić, kiedy będziemy chcieli rozłożyć ten namiot w deszczu. Otóż najpierw rozkładamy matę lub mamy ze sobą 4 sznurki lub 2 sznurki, które będą stanowiły przekątność tej maty. Rozkładamy stelaż, rozbijamy to wszystko, wkładamy w otwory maty, stelaż już jest napięty, albo wkładamy w otwory tych cięci i stelaż też jest napięty. To przykrywamy tropikiem i dopiero jako drugą, wchodząc już do środka, podpinamy sypialnię. A teraz zobaczcie, co się dzieje w naszej jagódce. Jeżeli chodzi o wnętrze, to ten namiot, ja się teraz przesunę maksymalnie, zobaczcie, przy 1,80 m siedzę wyprostowany, co prawda dotykam tropiku, przepraszam, sypialni, ale sypialnia w tym namiocie jest rewelacyjnie napięta. Ona nie wisi, ona nie dynda. Ona jest naprawdę napięta i najpierw dotkniemy głową sypialni, zanim dotkniemy tropiku i spowodujemy deszcz. Teraz pokażę Wam drugą rzecz. Spójrzcie na to. Ja wyciągam rękę najdalej jak się da. Łapy mam długie i uwierzcie mi, mam tam jeszcze metr dla drugiej osoby. Ten namiot, ze względu na swoją budowę, pozwala zjeść śniadanie w jego wnętrzu bez obawy, że coś przewrócimy. Bez obawy, bez kombinowania, bez wyginania się w stylu cyrkowca, bez kombinacji alpejskich. Po prostu rozkładamy śniadanko i je jemy. I czekamy, aż przestanie padać. I jeszcze coś, co nie przeszkadza osobom mniejszym, a mnie jako takiemu średnich rozmiarów trollowi przeszkadza. Ten namiot ma bardzo niskie wyjście. Zobaczcie, ja nie jestem w stanie, tak jak w Lanshanie, usiąść nim w pozycji wyprostowanej, zrobić cokolwiek. Jeżeli usiądę w pozycji wyprostowanej, głowę mam na zewnątrz. I nie to jest najważniejsze. Najgorsze jest to dla mnie, że ja muszę z niego w jakiś sposób wychodzić na czworaka. Przy czym zawsze się upieprzę, jeżeli jest mokro. Jedna bardzo istotna rzecz, o której chyba nie wspomniałem, to to, że to nie są namioty kempingowe. Ja nie przeprowadziłem żadnych badań, nie wiem, czy ktoś przeprowadził, szukałem, ale nie znalazłem. Ale obawiam się, że ich odporność na promieniowanie UV jest znikoma, w związku z czym prawdopodobnie po kilku takich tygodniowych, dwutygodniowych Pobytach na polu namiotowym lub gdziekolwiek indziej, gdzie będą wystawione one na ekspozycję słoneczną, może się zdarzyć tak, że nie wytrzymają jednego lub dwóch sezonów. Pamiętajmy, to są namioty tylko przeznaczone do tego, żeby zapewnić nam schronienie na czas snu. Nie są one odpowiednie do stałego bytowania. No, pomijając oczywiście też wygodę, co chyba jest dla każdego logiczne. Na koniec krótkie streszczenie. Namiot Mongar 2. Świetnie sprawdzi się w bagażu podręcznym, ponieważ nie wymaga szpilek. Jego prawie pionowe ściany pozwalają na to, żeby dwie dorosłe, pełnogabarytowe osoby usiadły w środku. Waga około 2 kg do podziału na dwie osoby daje kilogram na głowę, co według mnie w tej cenie jest wynikiem wręcz doskonałym. Namiot drugi. Lanshan. Rozbijany na kijkach trekkingowych z bardzo wysoko podniesionymi burtami tropiku, co powoduje, że jest bardzo przewiewny. Nie tworzy się tam też bańka powietrzna, taka temperaturowa, i nigdy nie jest cieplej niż na zewnątrz. Przy zastosowaniu dodatkowego odciągu, a właściwie podparcia odciągu na pole namiotu, możemy znacznie zwiększyć jego wewnętrzną objętość. Namiot waży około kilograma, dla dwóch osób rewelacyjny.